Siemanko widzowie, w dzisiejszym filmie, tak jak widzicie, pokażemy wam razem z Tofim, przywitaj się.
Siema.
Sposób właśnie, jak wejść pod mapę, bo bardzo długo wyczekiwaliście na to. Od razu sobie powiemy tutaj o standardowych rzeczach, czyli o zostawieniu łapeczki w górę, no i o giveawayku. Żeby wygrać, no to wiadomo, co musicie zrobić: zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, napisać załóżmy gotowe plus wynik w komentarzu. Takie bronie możecie wygrać, zgłoście się oczywiście do Tofiego po odbiór tych broni, jeśli ktoś wygra w następnym filmie. Ale oczywiście, kto chce wziąć udział, no to proszę bardzo, można wziąć udział. Tutaj macie szybko jeszcze wyniki giveawaya z poprzedniego filmu oraz wpiszcie na szybciutko jeszcze mój kodzik w sklepie Intensive i ty. Będzie mi bardzo, naprawdę bardzo miło, bo to bardzo wspiera mnie jako twórcę, więc będzie mi bardzo miło, wy wpisujecie kodzik, a my przechodzimy do sposobu. Generalnie, żeby udał wam się ten sposób, musicie mieć raczej odblokowaną całą burzową tarczę tutaj na kamiennym lesie, no bo inaczej będzie raczej to średnio, żeby wejść pod mapę, ponieważ będzie was zabijała, znaczy nie będzie was zabijała strefa, będziecie mieć tutaj taką strefę, przez którą po prostu nie będziecie mogli przejść, a będziecie po prostu potrzebować. Jak sami widzicie, tutaj jeszcze na mojej burzówce nic nie zostało takiego wybudowanego. Zaraz będziecie mieć w przyspieszeniu, jak to wszystko budujemy. I zaraz będę oczywiście przedstawiał wszystko krok po kroku, żeby wam się to oczywiście udało. Chciałbym jeszcze wspomnieć o tym, że nie zachęcam do skamowania na ten sposób. Jest to tylko pokazanie, jak wejść pod mapę i załóżmy można trollować ludzi, ale oczywiście nie zachęcam do skamowania, żeby nie było, a my przechodzimy tutaj do budowania. Pierwszą rzeczą najważniejszą, którą będzie, no to oczywiście musicie się trochę wspiąć wysoko. Znaczy, czy musicie? No na jakąś wysokość, którą po prostu uważacie za słuszną, musicie się wspiąć tak naprawdę. Niektóre momenty będą powycinane w filmie, żebyście po prostu, żeby was nie zanudzać, a my to będziemy budować, kiedy będziecie po prostu widzieć na przyspieszeniu. Więc dobra. Dobra, to teraz Tofi generalnie musi tam dojść do strefy i zginąć. No i musimy sprawdzić, gdzie jest dokładnie strefa, więc sami już możecie zobaczyć zaraz. No, ty biegnij sam, bo nie chcę tutaj zginąć, nie chcę marnować czasu. Dobra, strefa jest gdzieś tutaj. Jak sami widzicie, strefa jest gdzieś tutaj, więc tutaj już nie przejdziemy. Tamten fragment tego bloku po prostu już jest poza strefą, czyli gdzieś tutaj jest strefa, załóżmy powiedzmy na, no po prostu na końcu tej podłogi, więc załóżmy, teraz budujemy sobie, już wam pokazuję co, żeby tu nam się wszystko udało. Potrzeba oczywiście do tego sposobu łuku ksenonowego, musicie mieć łuk ksenonowy, inaczej wam się po prostu nie uda, no bo no nie zrobicie tego zaraz, co przedstawimy wam. Chciałbym również wspomnieć, że jeśli chcecie kolejne takie sposoby, bo naprawdę jest ich więcej i mamy naprawdę fajne sposoby, to po prostu musicie zostawić łapeczkę, myślę, że 350 lajków, teraz wszyscy zostawią łapkę w górę. 5, 4, 3, 2, 1. Mam nadzieję, że zostawić łapkę, bo naprawdę warto, będziemy pokazać wam kolejne sposoby.
No ogólnie jak będziecie już przy granicy, gdzie was będzie zabijał, musicie wybudować się fulla do góry takimi schodami właśnie.
Więc dobra, to akurat nie wiedziałem, w sensie wiedziałem, ale zapomniałem o tym. Więc tak, musicie się wybudować na samą górę. I Tofi, jak myślisz, że przygotujemy chyba jeszcze jakiś, jak wbiją 3 zapisie łapek w jakiś fajny sposób?
No.
Może, no coś przygotujemy po prostu, może nie tym razem na kamiennym lesie, ale zobaczymy, naprawdę coś przygotujemy, więc zostawcie to 350 lajków, bo warto. A my dobra, wchodzimy na samą górę tutaj, jak sami widzicie, dobra, jesteśmy na samej górze. Teraz budujemy co? Trzeba dobra, jedno chyba trzeba zejść niżej, czy, tak, trzeba jedno zejść niżej.
Tak, jedno niżej, no.
Dobra, to tutaj dobra, to w sumie dobra, elegancko. Więc tak, budujemy takie, no po prostu takiego jakby dwie ścianki i Tofi teraz musi, patrzcie, prosty czynność, musi mieć łuk ksenonowy i Tofi wskakuje na mnie i patrzcie, co się teraz dzieje. Dobra, dawaj Tofi. Dobra, poczekaj jeszcze raz.
A nie, czekaj, czekaj.
Jeszcze tam właśnie.
Właśnie trzeba...
Wybuduj sobie, tak <laughs> właśnie miałem o tym mówić, więc wybuduj sobie. Nie, nie, nie idź dalej. O, już zostawiłem, już zostawił. Dobra, Tofi tutaj do nas dotarł i już pokazujemy, jak tutaj wybić jakby Tofiego, żeby przeleciał przez tą strefę. Więc tak, musicie przejść tutaj do rogu i stanąć oczywiście z łukiem ksenonowym. Więc tak, bierzecie tutaj na maksa myszkę do góry i czekacie, aż właśnie osoba, wasz kolega wskoczy po prostu na waszą głowę i celujecie w jego stopę. Więc dobra, pokazuję już tutaj, jak to zrobić. Dobra, elegancko. Nie za każdym razem właśnie tak jak mówicie, może to siąść. O, elegancko, został Tofi wybity. Nie zginął oczywiście, jak tutaj widać.
O.
I on teraz musi przelecieć na tamtą, tutaj za tą strefę jakby. Więc dobra, czekamy aż tu... No, no.
Tu właśnie chodzi o to, żeby przelecieć przez tą barierę, a nie trzeba się na nią nadziać jakby i trzeba wylądować na tą jedną kratkę, co wybudowaliśmy, co ginęliśmy.
Tak. Właśnie, więc na tą kratkę, teraz, którą tutaj wybudowaliśmy jedną, czyli załóżmy tu jest strefa między, no po prostu między tymi dwoma klockami i widzicie, Tofi teraz przeleciał przez mapę, no i jest jakby poza mapą.
Trzeba na nią idealnie wylądować.
Ja mogę wam to teraz przedstawić szybko, no i on po prostu może sobie tam budować i dojść bez problemu na dół. Teraz przedstawię wam to, jak to wygląda, że Tofi stanie tutaj blisko i teraz przedstawimy to w drugą stronę, więc dobra. Ja sobie zginę, więc proszę bardzo, więc patrzymy, żeby nie było, strefa jest tutaj, ginę, Tofi jest poza strefą i teraz będziemy mieć oczywiście cięcie, a ja przejdę teraz do tego, że będę po prostu poza mapą zamiast Tofiego, więc Tofi też zgiń i mnie teraz tam dasz.
No zginę sobie.
Ja wam po prostu przedstawię, w jaki sposób można tam budować budowlę i jak tam wejść po prostu dalej pod mapę. Dobra, więc przechodzimy po prostu, jak już będę to robił. Dobra, więc widzowie, jesteśmy tutaj na górze, ja daję tutaj łuk Tofiemu, no i on teraz mnie wybija po prostu. Dobra, pomyliło mi się, <laughs> więc dobra, teraz ty, dawaj tutaj ten i pokażemy teraz z mojej perspektywy, jak to wygląda, więc proszę bardzo, wybijaj mnie tutaj elegancko. Dobra, zobaczymy, czy uda się tutaj za którym razem. Dobra, elegancko, Tofi mnie wybił.
O!
I dobra, teraz muszę celować tutaj w niego. Nie jest to trudne, teraz może się wydać, że to naprawdę jest trudne, ale naprawdę jak będziecie tutaj testować, to będzie naprawdę proste, więc dalej.
Dalej leć, dalej tam, byś w barierę nie uderzył.
Dobra, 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 na luziku. Dobrze jestem? Dobrze.
Chyba. Dobrze, mi się wydaje, że dobrze. Dobra, celuję, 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 Dobra.
No idealnie na tą kratkę ostatnią, idealnie musisz, o.
Jestem tutaj. Dobra, więc tak jak widzicie, wylądowałem, nie użyłem tutaj dasha, no bo już nie chciałem ryzykować. No i dobra, czekamy tutaj 4 sekundy, no i już wam przedstawiam, jak po prostu jestem, no poza mapą tak naprawdę i mogę sobie wejść pod nią. Mogę sobie gdzie chcę chodzić, nie muszę mieć jakiegoś wyznaczonego terenu. Więc dobra widzowie, teraz tak, budujecie się tutaj do tej bazy, którą macie tutaj, najlepiej, i zaraz będziemy się budować w dół. Więc dobra, już wam przedstawiam, jak to będzie polegało. O kurczę, spadłem. Zginąłem.
Co po pierwszym dniu nauki, kurde, aż tak ci ten? Ciężko masz w szkole?
Znaczy nie mam ciężko, ale mam już sprawdziane, miałem zapowiedziane ferie. No.
Ja chłopie nic nie wiem. <laughs> Ja wszystko
Aha, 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 aha.
Jezus, naucz się grać. Boże. No.
Boże. Dobra, dawaj, szybko. O Boże. Jesteś takim dzbanem.
Ty jesteś dzbanem, tylko ślawo leci.
Ja pierdzielę. Chłopie.
O Boże, chłopie! Ulańcu pieprzony.
Ty nie umiesz wybijać.
No nie umiem. Bo nie umiem grać w tą grę, zacznijmy od tego.
<laughs>
No to nie dla mnie, no, chłopie.
Chłopie, gdzie ja lecę? Bo ja nie wiem.
To jest ciężko.
Gdzie ja lecę?
Jak ty się odbijasz od tej bariery, nie wiadomo jak. A twój montażysta przynajmniej nie musi oglądać Teamu X, bo dawkę cringe'u ma na odcinkach. <laughs>
<laughs> Bo już czuję go.
Podczas montowania.
Ej. Ty jeszcze zginął. <laughs>
No. Nie no.
Ej, czuję, że on powstała te różne momenty z filmu. Do tego. I będzie później dwóch cymbałów próbuje nagrać w jakiś śmieszny sposób. Dobra, więc tak widzowie, już jestem tutaj po długich staraniach, bo niestety coś się nie udawało. Więc dobra, teraz idziemy w stronę naszej tutaj bazy i idziemy po takie białe chmurki z tego, co powiedział mi tu Tofi. No więc po prostu budujemy, a wy będziecie mieć to oczywiście na przyspieszeniu, żeby was tutaj nie zanudzać. No i lecimy w dół. Dobra, więc tak jak widzowie widzicie, musimy być po prostu pod chmurkami, więc ja idę tutaj pod chmury. Mam nadzieję, że mi maców starczy. Dobra widzowie, więc jak widzicie, ja tutaj już sobie wbiłem pod mapę, jestem tutaj obok tych chmurek, no i po prostu mogę sobie już robić tak naprawdę co chcę tutaj na burzówce. Zaraz wam przedstawię, że to rzeczywiście działa. Ja tutaj mam chyba pobudowane już budowle z tego co pamiętam. Nie, nie mam pobudowanych, bo chyba się wszystko zniszczyło, co nie?
Tak.
Chyba tak. Więc pobudowanych tutaj budowli żadnych nie mam. No ale oczywiście lecimy w górę, żeby wam przedstawić wszystko, że tutaj działa. Mam jeszcze trochę materiałów, więc na pewno pobuduję. No i jak sami widzicie, no musicie po prostu dojść do tych chmurek tam bliżej. No i zaraz będziecie widzieć po prostu, że jesteście pod mapą bez problemu. No oczywiście potrzebujecie, tak jak mówię, dwóch osób. Wszystko tutaj wykonać, co przedstawiłem na odcinku. I oczywiście to wszystko wam powinno zadziałać. Jeśli nie, to dajcie znać po prostu na Discordzie, ja wam wszystko podpowiadam, jak to zrobić, żebyście wszystko wiedzieli. No i załóżmy, chodź tutaj do mnie, gdzie ty jesteś? A dobra, tam jest moja burzułeczka, pomyliło mi się miejsca. To poczekaj sekundkę.
Już idę.
Więc patrzcie, widzowie, teraz tak, lecę sobie tutaj, proszę bardzo. No i Tofiego tutaj widzimy. No i teraz jakby z perspektywy, tak jak na odcinku, chodź tutaj do mnie. Bo ja mogę wyjść jakby przez to, prawda? Czy nie mogę?
W sensie, nie, nie możesz wyjść, możesz budować, podnosić bronię.
Dobra, podejdź, proszę bardzo. Więc tak jak widzicie, no pokazuje mi się bez problemu broń, mogę ją zabrać. No i mamy w ekwipunku, żeby tutaj nie było, jest 100% legit, wszystko. No i elegancko. Tak jak widzicie, można wejść pod mapę i sobie tutaj nawet pobudować coś czy coś, jakąś fajną fortecę zrobić. No nie wiem, co będziecie chcieli. No i mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o tej łapce, subskrypcji. Wpadnijcie na mojego Discorda, bo tam możecie legitnie się wytradować. Więc pamiętajcie o tym, będzie mi bardzo miło, jak wpiszecie mój kod INTENSIVEYTY w sklepie, bo to też wspiera i dzięki temu też może będzie się pojawiać więcej po prostu takich typu rzeczy. I myślę, że za to, że pokazałem wam, wesprzecie mnie po prostu tym kodem. Będzie naprawdę bardzo miło, pamiętajcie, Intensive Ety w sklepie przez E oczywiście. Wszystko macie teraz na ekranie, więc tak to wygląda. Pamiętajcie o łapce, subskrypcji, komentarzu i o Discordzie. A ja dziękuję jeszcze raz i do następnego. Trzymajcie się, siemanko!
Siema.